Witajcie, kochani. Zapraszam Was na najlepszą cząstkę. Dzisiaj słowo o tym, że wszyscy, ale to naprawdę wszyscy, jesteśmy zaproszeni do podążania za Jezusem, do spotkania się z Nim. Bez względu na to, gdzie jesteśmy, co się z nami dzieje, jakie życie prowadzimy. Pan Bóg zaprasza naprawdę każdego. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, stajemy przed Tobą i tak jak otwieramy nasze ręce, tak też przede wszystkim serca pragniemy otworzyć w szczerości, w wolności, w prawdzie. Potrzebujemy Twojej łaski, Twojego dotknięcia, abyśmy mogli na ten czas modlitwy stać się jak dzieci, które przyjmują wszystko od swoich rodziców. Duchu Święty, uzdolnij nas do tego, byśmy mogli być pokorni, uniżeni przed Panem. Do tego, byśmy mogli stanąć przed Nim tacy, jacy jesteśmy, nie ukrywając niczego. Abyśmy mogli otworzyć, wylać przed Nim całe swoje serce, na ile zdołamy. Przyjdź, Duchu Święty, Duchu pokoju, Duchu ciszy, Duchu milczenia. Przyjdź Ty, który dajesz życie, który odnawiasz, który wzmacniasz. Przyjdź Ty, który wprowadzasz na nowe drogi, dzięki któremu możemy oddychać, poruszać się w miłości. Przyjdź, Duchu Święty. Z Ewangelii według świętego Jana. <clears throat> Jezus natomiast udał się na Górę Oliwną. Rankiem jednak przybył ponownie do świątyni, a gdy cały lud przyszedł do niego, usiadł i nauczał ich. Wtedy nauczyciele pisma i faryzeusze przyprowadzili do niego kobietę przyłapaną na cudzołóstwie. Postawili ją w środku i powiedzieli do niego: Nauczycielu, tę kobietę dopiero co przyłapano na cudzołóstwie. Mojżesz polecił nam w prawie, aby takie kobiety kamienować. A jakie jest twoje zdanie?
Mówili to wystawiając go na próbę, aby móc go oskarżyć. Jezus tymczasem pochylił się i pisał palcem na ziemi. A gdy oni nie przestawali się dopytywać, wstał i rzekł: Ten z was, który jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci w nią kamieniem. I znowu się pochylił i pisał na ziemi. Gdy to usłyszeli, zaczęli po kolei rozchodzić się, poczynając od starszych ludu, tak że w końcu został tylko on i stojąca pośrodku kobieta. Gdy Jezus wstał, zapytał ją: Kobieto, gdzie oni są? Nikt cię nie potępił? Ona zaś odparła: Nikt, Panie. Wtedy jej oświadczył: Ja też cię nie potępiam. Idź, lecz odtąd już nie grzesz. Kochani, przepiękne słowo dla każdego z nas, bo jeśli pomyślimy o tej kobiecie jako naszej duszy, o naszym życiu, to każdy może się odnaleźć w tym słowie. Przyprowadzają ją, stawiają na środku, aby jeszcze bardziej ją zawstydzić, aby wytknąć jej błędy, jej grzech, który znany był wszystkim. A Jezus nie pozwala na to. Nie pozwala na to, aby ją zniszczyć w oczach tych ludzi, ale też w jej własnych oczach. To, co mogła czuć ta kobieta, to lęk, zawstydzenie, być może nienawiść do siebie, upokorzenie, samotność. Wszystko to, co najtrudniejsze. I pewnie poczucie, że nikt już jej z tego nie wyciągnie i po prostu zginie. Ale Jezus nie zgadza się na to. Jezus nie zgadza się na taką śmierć. Zobaczcie, że grzech tej kobiety był w jakiś sposób jawny. Wszyscy o nim wiedzieli. I ci, którzy chcieli, mogli wytknąć ją palcem, oskarżyć ją i jeszcze podeprzeć się prawem, że w prawie nakazano im takie kamienować. Ale żaden z nich nie spojrzał na siebie, nie opowiedział publicznie o swoich grzechach, nie przyznał się do niczego i nie wymienił przepisów prawa, które opowiadałyby o tym, co należy z nim zrobić.
Jezus staje jako nasz obrońca. On do końca walczy. Walczy o nasze życie, walczy o to, jak postrzegają nas ludzie, ale też może i bardziej, co ważniejsze, jak my samych siebie postrzegamy. Jak patrzymy na siebie, czy mamy do siebie szacunek. Zobaczcie, że na końcu tej opowieści zostaje tylko Jezus i ta kobieta i patrzą sobie w oczy. I to, co mogła zobaczyć w oczach Jezusa ta kobieta, to nieskończona miłość, obdarzenie jej godnością, szacunkiem. Wszystko to znalazło się w spojrzeniu Jezusa. To ją odbudowało w jednej chwili. I dodatkowo Jego słowa: nie potępiam Cię. Idź i nie grzesz. Jako zaproszenie i jako łaska. To, na co jeszcze możemy zwrócić uwagę, to takie <clears throat> słowo, które ci uczeni w piśmie i faryzeusze, przychodząc do Jezusa z tą kobietą, zaczynają go pytać i rozpoczynają od słowa nauczycielu. Tę kobietę pochwycono na cudzołóstwie. Nauczycielu. Tak się zwracają do niego. Natomiast kiedy kobieta zostaje sama z Jezusem i on ją pyta, czy nikt jej nie potępił, ona odpowiada: nikt, Panie. Nazywa go Panem. Zobaczcie, jaka jest różnica. Uczeni w piśmie postrzegają Jezusa jedynie jako nauczyciela i wypytują go o prawo. Natomiast ta kobieta doświadczyła takiego spotkania z Jezusem, takiej obrony, takiego podniesienia jej godności, że nazywa go Panem. Zobaczcie, że kiedy jesteśmy w Kościele, we wspólnocie, to każdy z nas jest grzesznikiem. Nie ma tu świętych. Święci są w niebie. Nie musimy więc wystawiać kogoś na środek i opowiadać o jego grzechach. Nie ma takiej potrzeby, bo nie jesteśmy lepsi.
To też Jezus nam dzisiaj pokazuje. A co jeszcze ciekawsze, że ci, którzy mogą nam się wydawać najgorsi, może ci właśnie najbardziej są otoczeni Bożą opieką, największą troską, największym wsparciem. Bo jakim dzieckiem musi się najbardziej zająć rodzic? Tym, które sobie świetnie radzi ze wszystkim, czy tym, które jest chore i nie domaga w czymś, które potrzebuje więcej czasu, więcej uwagi. Naturalnie zajmuje się tym bardziej, bo wie, że tamten da radę. Może warto też tak popatrzeć na siebie, nie? Jeśli czujesz się tym najgorszym, ostatnim, tym, którego dusza jest jak ta cudzołożna kobieta, to miej ufność, że Pan właśnie Tobą chce się najbardziej zaopiekować, otulić, spojrzeć Ci w oczy, wydobyć Twoją godność z Ciebie. Właśnie Tobą chce się zająć. Dobry Ojcze, uwielbiamy Cię w tym słowie. Uwielbiam Cię w tym, jak Ty przychodzisz do nas. Znajdujesz ścieżkę, czekasz na odpowiedni moment. Uwielbiam Cię w tym, jak Ty nas ochraniasz. Jesteś naszym obrońcą. Chcesz naszego życia. Chcesz, byśmy żyli bez grzechu. Byśmy mieli życie w obfitości, w pełni, w radości, w pokoju. Uwielbiam Cię, Panie, jak Ty budujesz swój Kościół, który jest pełen ludzi niedoskonałych. A pośrodku nich jesteś Ty, Bóg miłosierdzia, Bóg pociechy, wszelkiej łaski. Dziś, Panie, chcemy Ciebie uwielbiać w naszych braciach i siostrach, z którymi razem idziemy drogą, aby wreszcie spotkać Ciebie. Każdy w swoim tempie, każdy w swoim stylu, wszyscy w jedną stronę, aby Ciebie wielbić w niebie tam, gdzie pragniemy wszyscy się znaleźć. Bądź uwielbiony w naszym życiu, wywyższamy Cię, oddajemy Ci chwałę i cześć, bo Twoje jest królestwo tu na ziemi i tam w niebie. Amen.
Dziękuję Wam, kochani. Niech to słowo pracuje w naszych sercach. Niech wydobywa z nas to, co Pan sam chce nam opowiedzieć. Dobrego dnia i do jutra.